Witam Was w dwudziestym pierwszym odcinku z serii McKenna Nowy Ferguson. No i oczywiście jesteśmy liderami Premier League. Naprawdę ten sezon idzie naprawdę, naprawdę dobrze. Wyjątkowo dobrze. No i McKenna pokazuje, że jest serio genialnym trenerem. Na wstępie oczywiście zapraszam Was do linku w opisie, tam macie mój link do sponsora naszego kanału Instant Gaming, mega tanie gry, także duże zniżki do osiemdziesięciu procent, oczywiście czasem dwadzieścia procent, czasem osiemdziesiąt procent. Polecam sprawdzić właśnie z mojego linka, no tak wspieracie po prostu kanał, a my możemy już lecieć do meczu z Chelsea. No The Blues radzą sobie fatalnie, ale no fatalnie nie radzi sobie Alejandro Garnacho, który niespodziewanie jest królem strzelców. Szczerze mówiąc, jakoś ominąłem ten fakt, byłem pewien, że wyżej jest oczywiście um, Højlund, który ma piętnaście goli. No mamy dwójkę naprawdę rewelacyjnych strzelców, bardzo wysoko Nketiah, um, także to też trzeba pochwalić, no bo to jest oczywiście nasz transfer do Ipswich. Um, nikogo więcej w czołówce z naszego klubu nie ma, natomiast bardzo cieszy mnie właśnie e, wysoka lokata i Højlunda, i Garnacho. Tutaj w asystach Sancho, O'Reilly, Zubimendi oraz Højlund. No a w czystych kątach na szóstym miejscu Onana. Um, no dobra, okej, okej, okej. Na szczyt, tak patrzę, jakie kluby są na szczycie, żeby ewentualnie kupić bramkarza, ale no widzę, że same duże marki. Dobra, mecz z Chelsea na nas czeka, a potem mecz pucharowy z Aston Villą. No fajnie by było, jakby ten sezon skończył się fakty-, faktycznie z koroną króla strzelców dla, Sa-, dla Garnacho bądź dla Højlunda. A właśnie, zapomniałem zmienić ten plan jemu z powrotem, bo on teraz gra na tym beznadziejnym planie, który daje mu kondycję, ale całkowicie zabiera mu sharpness. Okej, plan treningowy zmieniony, my na drugim miejscu w tabeli, spo-, ponownie Manchester City po prostu wygrywa. A więc jeżeli chcemy wrócić na szczyt, no to ponownie musimy wygrać, tym razem z The Blues, ale na wyjeździe. A skład The Blues, no nie wygląda źle, um, więc to w sumie też nie byłoby głupie takiego Palmera ściągnąć nawet, skoro Chelsea sobie nie radzi. Dobra, moi drodzy, e, na wyjeździe z The Blues remisujemy, no i to jest naprawdę zła informacja, no bo to znaczy, że mając tyle samo spotkań co City, jesteśmy pod nimi w tabeli i niestety, e, no niestety, ale... Ale to jest fakt. Dobra, skład na mecz pucharowy ustalimy sobie w dniu meczowym, ponieważ e, nie chcę się potem tego zmieniać całego. E, także co? Cherki, oczywiście Kamara, oczywiście Wharton, no i Diallo. Także myślę, że warto Fernandeza tu wstawić, Maguire, a także Santos, no i Bayindir. No i jeszcze rezerwy oczywiście, żeby nasi zawodnicy byli świeżi po prostu na następny mecz. Także co, symulujemy i fajnie byłoby to F A Cup wygrać, serio. Ostatnio z Aston Villą wygraliśmy, więc mam nadzieję, że teraz też.
No i tak jest, jeden do zera Højlund z golem. E, szkoda, że ten Højlund nie zszedł, no ale z drugiej strony za kogo miał zejść, skoro nie mamy zmiennika. City wygrywa. Um, no i z drugiej strony to jest dobra informacja, bo przynajmniej będą się dalej męczyć w pucharach, będą dalej kondycję tracić, tak samo jak my, więc e, to się wyrównuje. Jesteśmy punkt pod nimi, także to jeszcze nie jest wszystko stracone, w sensie to nic nie jest stracone, nadal naprawdę możemy walczyć z nimi. Højlund dosyć mocno zmęczony, ale on ten jeszcze jeden mecz da radę zagrać, bo potem jest dosyć długa przerwa, więc on sobie odpocznie. E, no a ten jeden mecz po prostu musi chłopak przycisnąć. No i faktycznie, no teraz troszkę żałuję, że nie ściągnęliśmy nikogo. No bo właśnie w meczach pucharowych taki rezerwowy by się przydał, ale z drugiej strony nadal możemy to zrobić, biorąc jakiegoś wolnego zawodnika. Zobaczmy zresztą, czy jest jakiś solidny... Um, aha, no właśnie, oczywiście mamy live editora, żeby mnie nikt nie zwolnił, dlatego mamy overale. No troszkę jest to ułatwienie, nie ukrywam, natomiast... E, natomiast no co mam wam powiedzieć, no, no już... No, no, no nie wiem, no, no, no jest, no co mam powiedzieć, no jest i tyle, no. E, tak gramy i, i tyle, i koniec. Nie ma tutaj nikogo, ale jeszcze postaram się może to jakoś sensownie przesortować, żeby pokazywało nam tylko starszych zawodników, bo być może tam ktoś się chowa. Oczywiście no przeskipujmy sobie to e, troszkę dalej, bo tych wszystkich widzieliśmy już wstecz. No i nie ma tu nikogo, no. Nie ma tu nikogo ciekawego, naprawdę, nikogo, nikogo ciekawego. To jest troszkę martwiące. S N zobaczmy. Um, pięćdziesiąt lat może nawet mieć, jak się taki znajdzie. No nie ma tu nikogo, nie ma tu nikogo. Także to jest naprawdę, kurczę, słabe. No ewentualnie możemy ściągnąć tego gościa, co miał siedemdziesiąt cztery overall, ale czy to ma sens? No całkowicie to nie ma sensu. E, totalnie to nie ma sensu. Możemy też wysłać w sumie bez kitu, bo my żadnego nie mamy tego skauta, no ale nie ma nikogo pięć na pięć, a tylko takiego wydaje mi się, że byłoby warto brać. No dobra, mecz z Wolverhampton. No to trzeba wygrać, bo jak przegramy, to naprawdę mocno możemy się zatopić. E, wygrywamy Amad Diallo, Rashford i Garnacho. Em, no i fajnie, Højlund wszedł, wszedł za niego Shortire, także to jest dobra informacja. Arsenal remisuje z Manchesterem City, to oczywiście sprawia, że my ten Manchester City wyprzedzamy. Jesteśmy punkt nad nimi, dziękujemy kanonierom, e, za ten prezent. Kolejne informacje, zawodnik wraca po kontuzji, Lisandro Martinez może grać, e, albo powoli być przymierzanym do grania, także, e, to jest dobra informacja oczywiście. Højlund będzie świeży na mecz z Leicester, ponieważ no tutaj jest około tygodnia przerwy, także na spokojnie, e, właśnie on wypoczął. No i zobaczmy, jak to wygląda z Martinezem. Dokładnie tak, on już jest praktycznie gotowy do gry, e, także to mnie bardzo cieszy. My oczywiście zrobimy sobie tutaj małe zmiany. Ja bym chciał dać szansę Whartonowi, chociaż dobra, będzie mecz pucharowy niedługo, to wtedy sobie zagra. E, więc skład jest jaki jest i go nie zmieniam, bo jest to nasz podstawowy skład, ale no trzeba tutaj zmienić plan treningowy Martinezowi, żeby on jak najszybciej wrócił do pełni swojej formy, dlatego też pełne skupienie na szkoleniu.
A my gramy z Lisami, z Leicester City na wyjeździe. No i zobaczmy, na King Power Stadium wygrywamy trzy do jednego. Livramento i Dalot, no mecz życia naszych bocznych obrońców. Trzy gole bocznych obrońców, boczni obrońcy dają nam zwycięstwo. Whartona chciałem dać od, od, od pierwszej minuty, ale wszedł w sześćdziesiątej, więc to mi jak najbardziej pasuje. No i dobrze, moi drodzy, bardzo mnie ciekawi, jak tam e, prezentują się statystyki, jeżeli chodzi o e, królów strzelców w Premier League. Zobaczmy, jak Garnacho wypada w tym momencie. No niestety, ale e, wyrównali się golami. Højlund nic nie strzelił, ale ten Garnacho i Højlund nadal mogą powalczyć. To naprawdę będzie się toczyć do końca, do końca e, sezonu, do ostatniego spotkania będzie równa walka, coś czuję. Martinez wraca i może zagrać w meczu, dokładnie tak, ale on zagra dopiero w meczu z Ipswich. Celowo go nie wstawiałem, no bo on po prostu nie był jeszcze w stu procentach gotowy, ale widzę, że on niby zagrał, chociaż nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że to jest bug. Martinez zagra w tym meczu dopiero i zagra oczywiście za Simakana. No i co? A resztę zmienimy sobie później. No bardzo szybko Martinez wrócił do sprawności pełnej, bo już teraz ma plus do overalla. Także trzeba będzie też mu zmienić oczywiście plan treningowy, o tym muszę pamiętać. W tym meczu robimy sobie oczywiście taki składzik, taki typowy skład, który wystawiamy na mecze pucharowe, można powiedzieć. Um, Amad Diallo sobie zagra i Rashford. Rashford, a nie Sancho, ani też nie Garnacho. I zobaczmy, z Ipswich lekko rezerwowym składem przegrywamy niestety po dogrywce. Szkoda, naprawdę szkoda. W półfinale bodajże odpadamy z F A Cup. Nie jest to zły wynik, natomiast oczywiście zawsze no, jest czego żałować. Nie, to był ćwierćfinał, przepraszam. Także no szkoda, ale Manchester City odpada z Blackburn, także to jest też no wstyd. Nie ukrywajmy, ale to jest wstyd. No i Ipswich, kto wie, być może wygra F A Cup, no bo w lidze, jak widzicie, siódme miejsce u nich dopiero. My mamy trzy punkty przewagi nad City, natomiast jeszcze ciekawi mnie Liga Europy, jak radzi sobie Ipswich. W jednej ósmej pokonali Kopenhagę, ok, a teraz będą grać z R C Lens, e, także przeciwnik jak najbardziej do pokonania. A my w tym czasie czekamy na mecz z West Bromem, e, na wyjeździe oczywiście z nimi. West Brom ma miejsce osiemnaste, bardzo nisko, e, no, kandydaci do spadku. Martinez nie zagra, e, dajmy mu powoli wracać do składu, myślę, że on też to zrozumie. I wyjdziemy sobie takim składem, bez jakichś większych zmian. Fish fajnie, że się rozwija, bo to jest zawsze taki czwarty, piąty obrońca, e, który w zespole się przydaje. Oczywiście trzeba zmienić plan, o którym e, no, zapomniałem, Martinezowi na zrównoważony. No i w tym momencie przechodzimy do dniu, dnia, dniu, Boże Święty, do dnia meczowego i No zobaczmy, jak nam pójdzie na stadionie West Bromwich Albion. Mamy zwycięstwo, Højlund z dubletem, cieszy mnie to, dogania Garnacho oficjalnie, jeżeli chodzi o bramki w Premier League. No a swoją drogą, jeżeli chodzi o bramki, no to warto byłoby zobaczyć, jak to wygląda e, u reszty zawodników. E, i w ogóle statystyki. Onana siedem zero trzy to jest fajna średnia ocena ogólna. E, Bayindir, bardzo dobry sezon. Livramento sześć sześćdziesiąt pięć, porównując go do Fernandeza, no to wygląda lepiej, a porównajmy go do e, Dalota, bardzo podobnie. Bardzo podobnie generalnie nasi obrońcy grają. No Livramento się wyróżnia oczywiście, ale mówię o reszcie, że ta pozostała trójka bardzo podobnie, a Livramento faktycznie lepiej. Maguire szesnaście spotkań i całkiem solidnie. Martinez sześć pięćdziesiąt dziewięć, Simakan, tutaj ciężko powiedzieć, które spotkania są u nas, a które Wolves, więc ciężko tutaj jakąś wiarygodną średnią wyciągnąć. Fish dwa spotkania, natomiast jeżeli odejdzie Maguire, to Fish pewnie będzie grać więcej. Calafiori sześć pięćdziesiąt, więc troszkę gorzej niż Lisandro. Zubimendi sześć pięćdziesiąt sześć, w miarę ok, Wharton trochę gorzej, ale też ciężej z ławki zrobić różnicę na S P D. Oyedele zaledwie jedno spotkanie, myślałem, że trochę więcej ma. Matt O'Reilly osiem goli, sześć asyst, doskonałe liczby naszego pomocnika. Bardzo ten transfer mi się podoba i to był strzał w dziesiątkę, jak widzicie zresztą. No i Kamara dwanaście spotkań, no mógłby trochę więcej grać, ale no cóż, tak samo Cherki dziewiętnaście spotkań, ale też Cherki nie robi szału, nie ukrywajmy. Jeżeli on chce grać więcej, no to musi grać lepiej po prostu, bo no z takimi liczbami no to ciężko było regularną grę. Shoretire, e, głęboki rezerwowy, El Arouch wróci z wypożyczenia, wtedy pewnie odejdzie Shoretire i być może El Arouch coś pogra. Rashford dwadzieścia cztery mecze, dziewięć goli, to nie są złe liczby, nie są oczywiście tak spektakularne jak liczby Garnacho, natomiast generalnie Sancho oraz e, Rashford radzą sobie jako tako, no gorzej Sancho, zdecydowanie gorzej. No i być może to właśnie Jadon odejdzie i kupimy jakiegoś dużo lepszego pomocnika, no ale też granie na swojej pozycji. Te liczby też nie są złe, no ale wydaje mi się, że taki Sancho gdyby odszedł, ja bym nie płakał szczerze. Garnacho, no na nim mi mega zależy i te jego liczby są świetne. Ehm, Amad Diallo bardzo przeciętnie, myślałem, że lepiej sobie radzi. Højlund dwadzieścia goli, najwięcej w drużynie, do tego pięć asyst. No i najwyższa średnia ocena, e, zarówno ogólna, jak i średnia, jeżeli chodzi o spotkania. E, ogólna chyba też, tak? Dokładnie, dziewięćdziesiąt jako jedyny. Mm, okej. Okej, moi drodzy, możemy przechodzić do kolejnego meczu, czyli oczywiście do meczu z Newcastle, a potem mecz z e, Crystal Palace. Także skład oczywiście, no tutaj musi ulec zmianie, bo czerwona kartka, do tego lekkie zmęczenie, więc na pewno wejdzie Cherki i e, oczywiście jeszcze na ławce tutaj trzeba pogrzebać.
Takim składem wychodzimy na mecz z oczywiście Newcastle, dziewiąte miejsce w tabeli. My ten mecz teoretycznie możemy przegrać, ale oczywiście nikt tego nie chce, no bo po co tracić przewagę? E, w każdym razie symulujemy i na Old Trafford przegrywamy. Ja pierdzielę, po co ja to, po co ja to, czemu ja się odzywałem? Czemu ja się odezwałem? Cherki, proszę bardzo, dostał szansę od pierwszej minuty, czerwona kartka, fatalny mecz. Em, więc myślę, że tutaj akurat Cherki jest bliski odejścia. City wygrywa niestety, no i są nadal pod nami, natomiast tracimy tą poduszkę bezpieczeństwa. Mm, no i właśnie, Cherki, czerwona kartka. E, także tutaj Jadon, cyk i jeszcze jedna rzecz, Wharton, oczywiście no nie w ten sposób, tylko w ten sposób. Um, Simakan za Calafioriego, żeby być w pełni świeżym tutaj. Dalot za Santosa. No i, i jesteśmy gotowi, moi drodzy. Jesteśmy gotowi. Także no ten mecz trzeba wygrać. Ale wiecie co? Jeszcze jedną rzecz zrobimy, ale to tutaj. Um, jest tutaj ktoś ciekawy? Tu jest Williams, nasz były zawodnik. Jest Eberechi Eze, o którym pisaliście. Właśnie, o nim zapomniałem. E, ale o nim pisaliście i Eberechi Eze to jest faktycznie no, zawodnik, który może idealnie pasować do naszego składu. E, dobra, symulujemy na wyjeździe. No i dwa do dwóch, no ja pierniczę, remisujemy. Jak poradziło sobie City? City też remisuje z Ipswich. Jeny, serio, to jest wyścig po prostu, żeby tylko nie wygrać mistrzostwa, nie? E, sześć remisów, cztery porażki, tak samo jak City. No naprawdę łeb w łeb idziemy, tracimy te punkty w tych samych momentach praktycznie. No i gramy teraz z Liverpoolem, to nie będzie łatwy mecz. Myślę, że zdajecie sobie z tego sprawę, że mecz z Liverpoolem nie będzie łatwy. To jest mecz, właśnie nie wiem, czy może być derbowy, czy nie, natomiast mecz, e, no naprawdę rywali, o, odwiecznych rywali, tak powiedzmy. Tak powiedzmy, to będzie pasować. Wracamy do naszego podstawowego składu, czyli oczywiście Um, u, Calafiori może na S P grać, a nawet na S P D prędzej w sumie, ale na S P ewentualnie też. E, wracamy do naszej podstawy. Calafiori, Martinez troszkę niezadowolony i Dalot. Trzeba to przebadać, czemu Martinez i Dalot są niezadowoleni. E, no i oczywiście ławeczka. Generalnie większość zespołu jest niezadowolona i wydaje mi się, że to może mieć związek z odpadnięciem z Emirates. Natomiast czemu niezadowolony jest Dalot i Lisandro? Lisandro jest niezadowolony przez wyniki zawodnika i Dalot to samo. I tak jak sobie popatrzymy, no to większość z nich jest niezadowolona głównie z tego powodu. Santos chciałby grać więcej, ale no generalnie Santos grałby więcej, gdyby się rozwijał. Ale on od początku sezonu nawet troszeczkę się nie rozwinął, więc to naprawdę e, no, sporo mówi, uważam. Mm, no dobra, no dobra, czyli musimy poprawić wyniki, aczkolwiek no wyniki są dobre mimo wszystko. E, no musimy ten mecz wygrać, bo City swój mecz wygrało i skład gotowy. Także co, wychodzimy na Liverpool, oni na tak mają jakiegoś Jacobsa, e, także nie mam pojęcia kto to, ale e, na pewno ktoś ciekawy, skoro gra w podstawie. Zobaczmy.
Oh, przegrywamy, a ten Jacob strzela. Ja się już nie będę odzywać, bo ten Jacob strzela na gola. Jakiś random. Tracimy trzy punkty do City. No i oczywiście, jeżeli skończymy sezon na drugim miejscu w tabeli, to to będzie sukces. Natomiast no... no, no e, jakby wiecie, skoro trzymamy się na tym pierwszym miejscu przez długi czas, przepraszam, no to chyba doskonale zdajecie sobie sprawę z tego, że apetyt rośnie w miarę jedzenia i myślę, że każdy chciałby e, to pierwsze miejsce zająć. Dobrze, mecz Nottingham z Nottingham, w Nottingham. E, no i tutaj no musimy już wygrać. Wygrywamy dwa do jednego. Garnacho i Sancho, Højlund, czerwona kartka. Co ty robisz, człowieku? Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Dlaczego? Tym bardziej, że gramy z City teraz. Wyprzedziliśmy ich. Ale jak przegramy, to mi się lipa. Nie no, Højlund, ja pierniczę, musiałeś. Naprawdę. No musiałeś. No gościu. Aaaa. Rashford chyba, nie? No właśnie, Rashford najprędzej. Eee, I Sancho pójdzie na bok. O'Reilly. Tutaj oczywiście Wharton na S P D. No i to wygląda w miarę spoko, no ale ten Højlund, co ty gościu zrobiłeś? No przekupili cię czy co? Ja tego nie rozumiem, no. Masakra. E, moi drodzy, jakiś O'Reilly, Doyle to też nie jest klasowy zawodnik, jakiś taki, wiesz, top class. E, to jest do wygrania, natomiast zmieńmy sobie oczywiście formację. Tutaj robimy cyk. E, P P, L P. Zagramy ostrożniej i zagramy na fałszywego napastnika. Um, S N. Maguire wejdzie za Fisha. E, bo powoli ten Fish jest przymierzony, żeby, przymierzany, żeby zastąpić Maguire'a, natomiast no nie w tym meczu. No i zwycięstwo byłoby tutaj naprawdę niesamowite. Ja w to wierzę. No i jest zwycięstwo, tylko zapomniałem wspomnieć, że chodzi o nasze zwycięstwo. Przegrywamy w bezpośrednim meczu z Manchesterem City. To jest zła informacja, tym bardziej, że teraz gramy z Tottenhamem i to nie będzie łatwy mecz, um, więc no szkoda. Piąte miejsce w tabeli Tottenhamu, my miejsce drugie. Ej, dobra, sześć punktów w tabeli tracimy. Ja myślałem, że trzy będziemy tracić. Nie no, jest lipa, jest lipa straszna. Kurczę, no. No wypuściliśmy to na ostatnim po prostu, na ostatniej prostej właściwie można powiedzieć. No może nie na ostatniej prostej, ale na ostatnim zakręcie, e, za którym jest już tylko prosta. Tak to powiem. Pokombinujmy, Calafiori musi zagrać w ten sposób, bo jesteśmy trochę zmęczeni. Wejdzie Santos też. No i mam nadzieję, że takim składem damy radę e, wygrać ze Spurs. Przedłużymy swoje nadzieje. No nadal mamy szansę na to mistrzostwo. Szanse są nikłe, bo City musiałoby stracić, e, przegrać dwa mecze na cztery, a my byśmy musieli wszystko wygrać.
No i oficjalnie tracimy mistrzostwo, moi drodzy. E, no szkoda. No może nie oficjalnie, ale no matematyczne szanse są, ale generalnie to wątpię. Naprawdę szkoda, tym bardziej teraz z Arsenalem. Bardzo ciężka końcówka sezonu. E, w ogóle Arsenal nas dogonił. Ja pierniczę, ale to będzie dym teraz, nie? Żeby tylko nie zlecieć na trzecie miejsce. Bo to będzie naprawdę smutne. To w sensie to za dużo nie zmieni, ale to będzie po prostu smutne. Cherki jest niezadowolony, Wharton też jest niezadowolony. O co wam chodzi, ludzie? O co wam chodzi nagle, że jesteście aż tak niezadowoleni? Co jest grane w tym składem? Co się dzieje, ludzie? Halo. Bo akurat y, Cherkim się nie przejmuje, natomiast Wharton mnie trochę martwi. Nagle prośba o transfer. Zarąbiście. Zarąbiście. Nagle sobie przypomniał, że mu się jednak nie podoba, nie? Pięknie. Świetnie. Nienawidzę takich rzeczy w, w tej grze. E, szkoda, bo Wharton był dobrym zawodnikiem, uważam. E, pasował tu. Dobra. Przegrywa. No nie wiem, czy to nie jest kwestia głębokości kadry, czy ona nie jest za płytka trochę. No bo ta końcówka jest fatalna. Ta końcówka jest naprawdę, naprawdę fatalna. Ja chcę dać Whartonowi jeszcze jedną szansę. Może... Może mu się odwidzi. Ale końcówka tego sezonu jest naprawdę dramatyczna. No przegrywamy jak leci. Przegrywamy jak leci, no ale no... Szkoda. Szkoda. Ja pierdzielę, masakra. Porażka z Brighton dwa do jednego. Trzecie miejsce w tabeli oficjalnie. Już Arsenalu nie wyprzedzimy raczej. Masakra. No szkoda, że to tak się potoczyło. Bo walczyliśmy faktycznie o pierwsze miejsce długo. Oficjalnie trzecie miejsce w tabeli, moi drodzy. Yy, cokolwiek by się w tym meczu nie działo, no to to trzecie miejsce w tabeli zajmujemy, więc no wyjdę rezerwami, nie ukrywam. Yy, tylko po to, żeby też dać szansę innym zawodnikom. Oyedele nawet zagra. Mm. Cyk. Zagra Kamara, który nagle też chce odejść. Pół składu chce odejść. Zarąbiście. Martinez chce odejść. No, rewelacyjnie. Rewelacyjnie, naprawdę. Po prostu cudowna jest ta gra. Nagle, kurde, pół zespołu chce odejść. Mhm. Tak, tak. To jest, to jest generalnie realizm, nie? Realizm, o którym tak trąbią te, kurde, kanadyjskie, nie powiem co. Eee, Masakra. Masakra. Mam nadzieję, że po sezonie coś tam się zmieni, że chociaż kilku będzie chciało na nas grać. <laughs> Teraz cztery jeden się obudzili, kurde. Højlund z hat-trickiem, Amad Diallo jeden gol. No może Højlund właśnie w ten sposób wywalczy koronę króla strzelców. Kończymy ten sezon, moi drodzy. Eee, No trzecie miejsce w tabeli, jakby gdyby ktoś mi powiedział na początku tego sezonu, że zajmiemy trzecie miejsce w lidze, to ja byłbym szczęśliwy. Ale jest taki, pozostał taki niesmak, nie? No pozostał, no nie ukrywajmy tego, no szło nam dobrze, a skończyliśmy na trzecim miejscu. Przez pół sezonu, jak nie więcej, byliśmy na pierwszym miejscu w tabeli, a kończymy na miejscu ostatnim. E, osta- Aż tak źle nie jest, na miejscu trzecim. Podsumujmy sobie ten sezon, jeżeli chodzi o statystyki. Onana, no jak widzicie, mega obniżył loty pod koniec. Bayindir fajna średnia, dużo lepsza, ale też mniej spotkań i spotkania z gorszymi zespołami. Livramento też obniżył loty, każdy obniżył loty, nie ukrywajmy. Eee, Maguire sześć trzydzieści dziewięć, Martinez sześć trzydzieści trzy, Simakan sześć trzydzieści cztery, Calafiori sześć trzydzieści dwa. No jeszcze niedawno było sześć pięćdziesiąt coś, ale jak widzicie naprawdę pojechało to mocno w dół. Um, u każdego praktycznie. Zubimendi w sumie całkiem ok, Wharton sześć trzydzieści siedem, no szkoda, że on chce odejść. E, mam nadzieję, że się ogarnie. No O'Reilly jedynie nie spuścił z, z lotów e, póki co. dwanaście goli, siedem asyst, cudowny sezon Duńczyka, serio. Kamara, fajna współpraca z, z, z oczywiście Hojlundem. No Cherki odejdzie, bo on sam chce odejść. Ja pierdzielę, pół składu jest niezadowolona. Przedłużmy kontrakt tylko dlatego, ja wiem, że to jest bez sensu, bo dopiero co go kupiliśmy. Natomiast ja chcę, żeby on był zadowolony. E, więc to jest taki sposób, mm, żeby on jeszcze chciał, nie chciał odejść. Rashford jedenaście goli, pięć asyst. Ja nie jestem przekonany do Sancho, bo liczby niby są, ale ta średnia dużo niższa niż u Rashforda. E, a my potrzebujemy typowej ósemki bądź dziesiątki, zależy jak będziemy chcieli, chcieć grać. Garnacho pod koniec trochę przestał strzelać, ale i tak doskonały sezon. E, Hojlund również fantastycznie. No i co? Zobaczmy, czy udało się Hojlundowi wygrać e, koronę Króla Strzelców. Niestety nie. Eddie Nketiah, no to jest, to jest niespodzianka. To jest niespodzianka, nie ukrywajmy. No Eddie Nketiah, ja pierniczę. E, co za strzelec, e, naprawdę. Ale zobaczmy jeszcze dalej, jak to wyglądało w asystach. E, Sancho najwyżej. No i Ederson tutaj również bez większych szans, niestety. Onana, e, którego nie wiem, czy nie wymienimy też. Moi drodzy, jeżeli chodzi o ten sezon, no to na tyle. Kończymy ten sezon. Czy udanie, czy nie, dajcie znać, co uważacie. Uważam, że mimo wszystko udanie. No i co, no przejdźmy sobie do następnego sezonu. Transferów teraz nie będzie, natomiast wy oczywiście piszcie propozycje transferowe. Nie wiem, kiedy będę, będę nagrywać następny odcinek, natomiast jeżeli... No na pewno wezmę je pod uwagę, tylko nie wiem po prostu kiedy. A, ale zobaczcie, Ipswich Town wygrywa Emirates F A Cup, to jest sukces naprawdę, to jest duży sukces zespołu Ipswich Town, a w Lidze Europy E, odpadli z... Odpadli z... Z Interem, no ciężki rywal. E, no i mediolański finał wygrywa oczywiście Milan. No ale jak widzicie, zarząd jest z nas zadowolony, także no nie ma co narzekać. No i słuchajcie, przed nami kolejny sezon w tej karierze oczywiście, ale no na dobrego zaczniemy w odcinku następnym, tak jak mówiłem, natomiast szybko sobie tutaj przejrzymy co i jak. Kasy, jak widzicie, będzie bardzo dużo, ponad pięćset milionów, oczywiście nie wydamy wszystkiego, myślę, że to jest jasne, e, natomiast no cieszy mnie to, że mamy za co kupować zawodników. E, Martinez jest sfrustrowany, ale widzę, że morale mu się poprawiły, także to mnie cieszy. Ehm, no dokładnie, jest on tutaj, te morale są lepsze u w sumie większości zawodników, tylko pytanie, czy nadal są wystawieni na listę transferową, w sensie czy nadal chcą odejść. E, Lisandro? Okej, Lisandro nie jest. E, kto tu jeszcze był? E, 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 Wharton, prośba o transfer, ale nie jest wystawiony. Okej, to jest dziwne. E, a Cherki? Cherki też jest okej, także spoko, fajnie. E, także de facto jest naprawdę dobrze. Słuchajcie, e, kontrakty i na pewno Dalot, ok, na pewno Rashford, to jest, wiecie, wychowanek, ok, na pewno Bayindir, bo uważam, że jako drugi bramkarz poradził sobie doskonale w poprzednim sezonie. E, no nie, ale tutaj no w ten sposób to nie będziemy się bawić. Tutaj musi być przedłużenie, a nie tylko podwyżka. E, ale mam wątpliwości co do Onany. Zobaczymy, czy przyjdą za niego oferty. Jeżeli przyjdą, no to ja z miłą chęcią kogoś za niego e, kupię. Natomiast jeżeli nie przyjdą, no to po prostu przedłużymy kontrakt. Zobaczymy, czy na dwa lata go przekonamy. Niestety nie. Także na rok. E, no widać, że ma tutaj jakieś, e, jakiś kłopot, nie? Że jednak tego kontraktu nie chce. E, ja pierdzielę. Dobra, ja to w live editorze zmienię. <laughs> Jaki fail. Dobra, dziesięć tysięcy. On się zgadza. Zmienię to w live, w live editorze, bo e, żeby nie miał klauzuli jeden euro, bo to jest trochę, trochę przypołowe. E, Amad Diallo, kurde, chętnie go sprzedam, bo radził sobie w... Chociaż z drugiej strony, może dajmy mu szansę. Dajmy mu szansę, ale na razie nie podpisujmy kontraktu. Powiem tak. Fish, e, widzę, że on tutaj naprawdę może być następcą Maguire'a, to znaczy być rezerwowym po prostu głębokim. No i Garnacho, <laughs> nasz jeden z lepszych zawodników, tutaj zdecydowanie musi polecić duża podwyżka pensji. E, no i on się zgadza i kontrakt dużo dłuższy. No i jestem ciekaw, czy przyjdą jakieś oferty za Andre Onany, ale w każdym razie... A, no właśnie, dobra, e, zobaczcie, sami o tym wspomnieli. E, ale okej, jak już przyszła oferta, no to możemy Oyedele wypożyczyć. Mm, no a reszta jest ok. Dobra, moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Wysyłajcie propozycje transferowe. E, tego Eberechiego Eze na pewno będziemy mogli sprawdzić. No, no i co, na dzisiaj to tyle. Siemano.